Siema widzowie, z tej strony Ujek sześćdziesiąt dziewięć. Myślę, że co będziemy robić? Myślę, że pójść do tego miejsca. Eee, no co? To bez zbędnego przedłużania chyba tam pójdę. Może będzie coś ciekawego. I napiszcie w komentarzu, co to jest to. Ta kaseta. Pierwsza. Nie wiem, do czego ona może służyć, ale... Ale no. Dobra, idziemy tutaj, coś ciekawego jest. Nie ma jakieś, jakieś nasiona. O, miedź. Ja się postaram się zrobić yy, do robienia broni, ten workbench. Yy, mam dużo żelaza, więc postaram się to zrobić. Yy. To co? Do góry. To co to było? Może jakaś struktura nie, niedogenerowana, nie wiem, co to, czego to może być. Nic. A, węgiel. Że tylko węgiel jest. Mm, dobra, idziemy do góry, zobaczymy. Słyszałem. Mm, co to może być? No. Skrzynka. Węgiel. Bardzo ciekawe. Nic ciekawego. Tutaj w twoich beresach. A, nasiona. Co to jest to? Born in the house. Wpiszę to. Czekaj, to się pisało? Born in... No, nie ma tego. Może być takiego. Tyle? Nie ma żadnych skrzynek, jeszcze więcej to jest jakaś. Aha, to, a, to już zrobiłem. Przegrzebałem. Mam sobie coś będę może mieć jakaś na górze. Jakiś Waresa, pusty. Kolejny pusty. Pusty. Jeszcze na górze? To co? Nie, co na górze? O, jest skrzynka, to na górę sobie hmm. Cassette. The man from the fog. A już piszę to. Mm. Yy, nie wiem, co to jest. Piszę kaseta. Co jest? Cassette recorder. Już widziałem. Piszę to samo. The man from the fog. The man from the fog. Nie wiem, co to ma być.
Eee, dobra, co to jeszcze jest? Jeszcze też nie zbiorę. A to beton? Nie wiem. A, wiem, do czego on jest. Yy, co jest? State barrier? Jak się robi? To, to jest to? Ej, dobra. To myślę, że dzisiaj będzie workbench z broniami. E, postaram się to zrobić. Więc dobra, widzimy się na dole, jak już, jak już to wszystko zrobię. Albo jak coś się stanie, więc zaraz tam dobra, wyszedłem. I zastanawiam się, co to, to jest to. Eee. Co to było? Do czegoś to prowadzi? Nie wiem, nie widzę tego więcej. Jak schodziłem przy okazji też słyszałem Endermana, znaczy nie Endermana, tylko Siren Heada. Ale żebym się pomylił. Eee, więc no nie chciałbym go spotkać. Przy okazji e, chciałem zrobić e, gdzieś domek. W sensie taki, taki cozy domek. E, bo tu zrobiłem swoje itemki przed chwilą. Więc myślę, że tu już pójść spać. E, to nie wiem, czy to jest, piszcie w komentarzach, do czego to. Dobra, chyba wiem, do czego to było. No dobra, przez chwilę nie mogę spać, bo tam jakiś chyba Siren Head coś chodzi i nie mogę spać, po prostu tak mi się udało pójść spać. A ty, panie, co tutaj robisz? Um, są też dziwne różne dźwięki. Ja nie wiem, co to mogło być. Nie jestem w ogóle pewien. Aha, ja w sumie tak nie mogę postawić tego. Mm. Także dobra, postawię sobie na przykład tutaj. I zrobię ten workbench. Jak się go craftuje? To tak tutaj i tutaj. Yy. Co to było? Chcę zrobić to przez Siren Heada. Znowu? Aha. Aha. To, to fajnie. Yy, chciał. Nie.
Ej, gdzie on polas? O. On jest tutaj. Jest tutaj. On jest tutaj. Czemu on ucieka? Ej, bo on ucieka. Znikł. Um, co to było? Um, no i tak, nie mam domku. Um, przez tego dziada. Um. Dobra, muszę stąd uciekać jak najszybciej. Takie najpotrzebniejsze rzeczy biorę. Uciekam stąd. Co to w ogóle to, to jest? Co to jest? Ej, mam, mam tarczę, mam wszystko. Nie. Daj mi to. Dobra, idę stąd jak najszybciej. Yy, nie wiem, gdzie mogę zbudować jakiś na szybko, na szybko domek. Yy, coś widziałem. Oni to tylko pochodzi. Nie. To coś jest, dobra, idę, idę tam zobaczyć, co to jest. Nie wiem, co to jest. Mhm. To teraz nic nie ma. Golem jest tam. Żeby to ma do, do dojść. Zostawię nawet nie... Nie uczę jeszcze. Jakbym się wywalił, to, to, to nie wiem. To by to szło do klipa roku, naprawdę. O, tu też byłem. To chociaż tyle fajnie. Dobra, nie mam craftingu znowu. Przez tego dziada. Może mi się chociaż teraz coś uda zrobić. Ten beton. To. Zostajemy tylko siedem wtedy. Przestań workbench tu. Heavy rifle. Pistol czternaście. czternaście, czyli mam, ja mam siedem. To jeszcze mi nie dużo brakuje. Do ammo. Basic bullet, proch. Yy, dobra. Yy, się kopię trochę i zauważyłem, że tam jakaś krowa jest i ja bym nie chciał z nią kontaktu znowu, bo po ostatnim razie jak spotkałem krowę, to to po prostu... Co to jest? Darkstone Dig. Dig. Jak spotkałem krowę, to mnie zabiła, więc nie chciałem z nią spotkania. Mm. Ale kopiemy. Aha, bo to złoty kilo już praktycznie pada. Może więcej tego jest? Dajcie, żeby było więcej. Yy, mamy siedem. Te rudy wypada zaraz. Gdzie te rudy są?
Składa to. Mhm. Coś tam też tego. Także dobra. Mhm. Kopiemy sobie czas. Może gdzieś to mnie zaprowadzi. Mm, dziwne. Czyżby to... Czyżby to nie działało? A może zrobię restart serwera, może zresetowałem ten serwer. E, sprawdziłem w jaku mam. I miałem jeszcze w eku kamienny kilof. Już trochę zużyty. Ej, spróbuję nim to wykopać, może... O! To ten restart serwera muszę zrobić. O, dobra. No spoko, tyle. Chyba tyle. Musimy się wykopać lepiej. O, tym chyba tym. Mm. Dobra, nie gdzieś, tak to jest, to jest jakieś dziwne. Może jakąś... Nie no, tylko kopalnię na razie bym nie chciał schodzić. Nie mam y, praktycznie nic do schodzenia tam. Żebym to przepalił, mam jedenaście. Jeszcze mam tu siedem, to ja bym to przepalił, muszę do góry przepalić. Więc widzimy się... A w sumie nawet... Yy, chyba nie musimy nawet. Teraz to pewnie przejdę, ale... Teraz tego muszę zrobić, jak mi starczy, yy, to muszę zrobić... Yy, jak to nazywa? Sobie siekierkę. Jakąś, jakąkolwiek, żeby, żeby była jakaś po prostu... A, jest noc. E, wywaliło mnie to, wywaliło mnie Minecrafta. Musiałem robić to od nowa. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Ej, dobra, autentycznie się te... Naprawdę, nie. Idź. Ja, ja mam dość. O, dobra. Jakbyście to przeżyli, to naprawdę się bardzo... Ogólnie mówiąc, brzydko zesrałem. Ale dobra, naprawdę myślałem, że, że po prostu nie dam rady. Przecież to jest, kurde, jeszcze coś żryja. Dobra, jak to się przepali, to się widzimy. Dlatego zaraz przepaliło się wszystko.
Dobra, mamy.
Już to trochę wziąłem. Czy tak? Eee, tego nie stworzę, tego też nie stworzę. Mogę jedynie stworzyć, o to chyba to. Mamy osiemnaście żelaza. No to chyba to mogę stworzyć, no bo jakby no co mam więcej w sumie zrobić? Yy, stworzę to. Yy, amunicja. Yy, pytanie, jaką potrzebuję do tej amunicji? Chyba tą. Yy, nie jestem pewien. Dlatego... O, tak, to jest to. Dlatego...
Yy, mamy broń. W następnym odcinku w następnym odcinku już będziemy coś bardziej kombinować. Yy, mam jeszcze trochę... Oj, oj, oj. Chyba muszę wziąć leki. A to działa tak. Yy, stworzył jeszcze przy okazji jakoś tą. Mm. No, na nic zmienię tam, żebym mógł zrobić. Yy, więc dobra. No, coś takiego. Dobra, więc widzowie, trzymajcie się. Do następnego odcinka. Yo!